Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Mamy już dzisiaj środę, dzięki Bogu. Poranny spacerek. Trzeba zrobić troszeczkę kółek, złapać troszeczkę tlenu, świeżego powietrza, po to, żeby z nową energią i z mocą wejść w ten nowy dzień, który daje nam Pan. Dzisiaj w tym słowie, które usłyszymy, Pan Jezus powie nam o życiu, które pragnie nam dać. I tego życia dla nas pragnie. Ale jednocześnie chce nas przestrzec przed życiem, które jest złudne, które może nas sprowadzić na manowce. Ale najpierw Słowo Boże. Posłuchajmy. Z Ewangelii według świętego Łukasza. On zaś podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znieważają i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy teraz śmiejecie się, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, myślę, że na początku warto rozeznać drogę życiową, którą idę. Spróbować sobie na początku tej modlitwy popatrzeć, jaki kierunek jest w moim życiu obrany, dokąd zdążam. W dzisiejszym słowie Pan Jezus czterokrotnie używa słowa szczęśliwi. Jesteście szczęśliwi, bo błogosławieni to oznacza nic innego jak szczęśliwi. I teraz, czego dotyczą te błogosławieństwa? Kiedy człowiek będzie szczęśliwy? Otóż Pan Jezus pragnie dla ciebie szczęścia, które będzie wieczne, które się nigdy nie skończy, tego wiecznego nasycenia, tej wiecznej radości, tej wiecznej nagrody w niebie. Ale droga, która prowadzi do tego miejsca, jest trudna.
I On dzisiaj chce ci o tym powiedzieć. Osiągniesz to, ale musisz patrzeć na pewną perspektywę. Że to nie dziś, nie teraz. Bo też w jakiś sposób żyjemy w takich czasach, gdzie byśmy już natychmiast chcieli. Często jak ktoś wchodzi na drogę nawrócenia, ktoś stara się jakoś zmienić swoje życie, to jakby pierwszą pokusą jest to, żeby to się stało natychmiast. Żeby natychmiast poradzić sobie z absolutnie wszystkimi problemami. A kiedy to nie wychodzi, kiedy idzie jak po grudzie i ciągle pod górę, no to może taki człowiek się zniechęcić, jeżeli nie zobaczy tego, co nam pokazuje dzisiaj Chrystus. Mianowicie, że nasze zbawienie, nasze szczęście to jest pewna perspektywa, która będzie miała miejsce nie tu i teraz. Ta droga, którą kroczymy, jest trudna, często bolesna, często usłana różnymi problemami, trudnościami, atakami, prześladowaniami. No generalnie trudność, tak? Natomiast za chwilę Chrystus wypowiada te czterokrotne biada i to jest właśnie to ostrzeżenie. Jeżeli ktoś będzie podchodził do swojego życia z tej perspektywy tak zwanego natychmiastowego szczęścia, że muszę to mieć tu i teraz i jestem w stanie za to zapłacić każdą cenę, ale żeby już być nasyconym, to ta droga, ona jest krótka. To myślenie jest krótkowzroczne, to patrzenie jest tylko na chwilę, ale to sprawia, że człowiek idąc tą drogą może się bardzo mocno pogubić. Może się naprawdę bardzo mocno zawieść, bo straci to, co jest wieczne. Bo to bogactwo może zabrać pociechę. Ta sytość, którą człowiek szuka tu i teraz, może przerodzić się w smutek, w cierpienie, prawda? Pochlebstwa stają się fałszywą drogą, bo sprowadzają człowieka na manowce, bo człowiek traci perspektywę, traci grunt. Spróbujmy dzisiaj z tym słowem się spotkać. Popatrzmy, do czego zaprasza nas Chrystus. I zobaczmy, że ta droga, którą On nam proponuje, jest trudna, jest wymagająca, ale na końcu tej drogi jest spełnienie. Jeszcze jest jeden bardzo ważny element i myślę, że jeden bardzo ważny warunek, żeby wejść na tą drogę. Mianowicie tym warunkiem jest zaufanie Słowu Jezusa. Dlatego On mówi: zaufaj mi i chodź za moim słowem. Droga, którą pójdziesz, będzie trudna. Te wybory twoje będą trudne, ale na końcu czeka cię spełnienie. Natomiast jeżeli ulegniesz tej iluzji tu i teraz, owszem, teraz się nasycisz. Owszem, teraz będziesz miał pochlebstwa. Owszem, teraz osiągniesz jakiś wielki sukces. Owszem, teraz spełnią się wszystkie twoje pragnienia i marzenia. Ale co dalej?
I tutaj wybór należy do każdego z nas. Zaufanie. Czy potrafię zaufać temu słowu, które dzisiaj do mnie mówi Chrystus? To jest temat na naszą modlitwę. Twoją i moją. Na nasze osobiste spotkanie z Jezusem. Zapraszam Cię do tego. A tymczasem życzę pięknego i wspaniałego dnia, chociaż ja to nagrywam wieczorem dnia poprzedniego. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Ale wyobraźmy sobie, że teraz właśnie razem sobie spacerujemy o świcie, jest świeże, rześkie powietrze, nabieramy energii i mocy i rozkoszujemy się tymi pięknymi widokami. A wy tam z tyłu widzicie właśnie naszą chałupę, bo my sobie tutaj właśnie tak mieszkamy. Mój balkon jest tutaj u góry nade mną, właśnie nad moją głową. <laughs> Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę pięknego i cudownego dnia. Szczęść Boże.